Siema, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Minecraft Mody. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować modyfikację o nazwie Lucky Block. Dodaje ona nam do gry taki blok. Po rozwaleniu takiego bloczka trafi się nam coś fajnego albo też niemiłego. Zależy wszystko od naszego szczęścia. Teraz będzie małe cięcie i pokażę, zademonstruję wam, jak to wszystko działa i co może wam się trafić. Jak widzicie, mogą wam się trafić przeróżne rzeczy, więc uważajcie na to i powodzenia. Jedyne, co mi pozostaje, to pożegnać się z wami, łapkujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków. I dzięki, do następnego odcinka. Na razie.
Make us no chaser. Get the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman.